Honda Civic. Dzień dobry panu. Więc jeśli chodzi tak o te hamulce z tyłu, to wiadomo, przez co to się podziało, przez zaciski hamulcowe. Proszę zobaczyć, to jest z lewej strony zacisk, rozerwana gumka, tłoczek cały pordzewiały. Także tak to wygląda. I teraz ja panu wyceniam całe kompletne zaciski e, takiej średniej klasy. Nie najgorsze chińskie gówno, e, tylko takie sensowne, też nie najdroższe, e, bo tak, tak jak pan sobie życzył, czyli całe zaciski kompletne. Oczywiście, gdyby pan chciał to regenerować, wyszłoby e, sporo taniej, no ale prosił pan, żeby wyceniać panu e, cały zacisk. To, to panu później wyślę, ale po kolei. Czyli z tyłu w, wchodzi w grę wymiana kompletnych tarcz, klocków, plus wtedy pan się zastanowi, czy to zaciski, czy regenerujemy. Do tego prowadnice, wszystkie z prawej, z lewej strony, do wyczyszczenia, do wypiaskowania, do nasmarowania, bo jest z nimi źle. Jeśli chodzi o przednie hamulce, to tarcz zostało jeszcze po pomiarach pięćdziesiąt procent, więc i są ładnie zużyte i z zewnątrz, i od wewnątrz. Także one zostają. Klocka też jest dosyć grubo, tylko do wypiaskowania, do wyczyszczenia były jarzma hamulcowe. I też do nasmarowania prowadnice, bo one się zapiekały. I jedne, i, i drugie. To tak, jeśli chodzi o te przednie hamulce. Dalej, ten olej z filtrami, płynem chłodniczym, płynem hamulcowym, to też to wcześniej o tym rozmawialiśmy. I teraz po tym przeglądzie, który kolega robił, sprawdzał to auto, to troszkę rzeczy wyszło. Postaram się panu to w tym kosztorysie rozpisać tak hierarchicznie, co jest według nas ważniejsze, co jest mniej ważne. Natomiast teraz będę leciał po kolei, co jest na liście, co kolega mi tutaj rozpisał. Po pierwsze, amortyzator to jest przedni lewy i osłona spadła. Osłona się ogólnie trzyma i teraz brud, który z koła się wydostaje, może wlecieć na amortyzator i po prostu uszkodzić uszczelniacz, który tam jest. Czyli jakiś delikatny kamyczek, piach wpadnie na tłok podczas pracy amortyzatora, uszczelniacz się uszkodzi, olej wyleci, no i amortyzatory będą do wymiany. Eee, to jest... Nie przeszkadza to teraz w jeździe tak naprawdę, dopóki amortyzator się nie uszkodzi, ale żeby to poprawić, no to trzeba zdemontować amortyzator. Nie ma innej opcji, więc robocizna jest tutaj dużo droższa niż, niż to wszystko jest warte, no ale tak trzeba zrobić. Kolejna rzecz, jest delikatny luz z prawej strony na maglownicy, czyli na przekładni kierowniczej. To jest tamten element na środku, taki powiedzmy sobie srebrny. I żeby to zniwelować, no to trzeba zdemontować tą maglownicę, oddać ją do zregenerowania.
Tak to wygląda. Kolejna rzecz to gumy stabilizatora. To jest element zawieszenia. I one są o tutaj. Z obydwu stron z przodu, z prawej i z lewej. Są wycieki oleju yy, z silnika widoczne. I to nie takie super małe. Tu jest od strony rozrządu, tylko skąd dokładnie? Czy to jest jeden wyciek z uszczelniacza wału na przykład, lub z góry, z wałka, lub spod pokrywy. No to tutaj by trzeba było umyć ten silnik i dopiero wtedy oceniać, skąd jest ten wyciek. I czy to jest jeden wyciek, czy tych wycieków jest yy, kilka. To nie jest tak, że tu cieknie, kapie, że nam się tutaj nazbierało oleju mnóstwo. Na razie tutaj na podłodze nie ma jeszcze śladu po tym. Też się żadne krople nie zbierają, no ale ten wyciek yy, jest. Kolejna rzecz to dziura w przednim pasie. Spróbuję ją tutaj znaleźć. Krzysiek! A dobra, już widzę. Tutaj jest przedni pas pod chłodnicami i on jest dosyć mocno skorodowany. Tutaj to widać, a tutaj jest dziura. Wiadomo, ta korozja no, będzie tylko, yy, będzie tylko bardziej postępować i no będzie tylko gorzej z tym, nie? E, to jest kolejna rzecz. E, chłodnica klimatyzacji się rozpada. A, tutaj faktycznie. Tutaj z tej strony pokażę, jak wyglądają lamelki. Jeszcze względne, też nie w jakimś fantastycznym stanie, ale tak to wygląda tutaj. To jest prawa strona chłodnicy i tu idziemy w lewo, proszę zobaczyć, tu już lamelek nie ma w ogóle. Tu już widać z tyłu chłodnicę silnika, a brak tych lamelek powoduje, że powietrze, które tędy wpada w stronę tej chłodnicy, nie schładza dobrze, poprawnie czynnika chłodniczego od klimatyzacji i nie dochodzi do poprawnego skroplenia się tego czynnika. No i tym samym jest zaburzone działanie układu klimatyzacji. To też no, nie ma to jakiegoś wielkiego wpływu na e, ogólnie na stan samochodu, ale na pracę klimatyzacji, na cały układ jak najbardziej tak. E, to jest to. Kolejna rzecz, osłona przegubu wewnętrznego z prawej strony jest pęknięta i w ogóle ktoś tutaj to próbował naprawić silikonem. Tutaj proszę zobaczyć. Także to jest maniana. Tutaj e, trzeba tą osłonę wymienić, czyli trzeba całą półoś zdemontować i wymienić tą osłonę. Nieszczelny wydech e, na włączeniu. E, to z tyłu chyba.
A tutaj, tak, tu jest obkopcony układ wydechowy. Yy, także tu by trzeba było to zdemontować, wymienić, wyciągnąć tą uszczelkę yy, i zobaczyć, czego to jest wina. Być może gdzieś flansze są pokrzywione, ale to no, trzeba zdemontować i, i sprawdzić, yy, dlaczego to jest nieszczelne. Bo być może sama wymiana uszczelki pomoże, a może być tak, że nie pomoże, bo jest tutaj na przykład flansza jest wygięta, bo kiedyś ktoś to przykręcił zbyt mocno lub ze starości, yy, ze zwykłego zużycia eksploatacji po prostu się pogięły te flansze. Wieszak końcowego wydechu jest yy, pęknięty. A, bo to jest korozja. Tak, i tu odpada. Yy, I tu by trzeba było sprawdzić, czy to się da pospawać, trzeba to poczyścić, zobaczyć, czy to się pospawa. Jeśli będzie sama korozja, to trzeba będzie nowy uchwyt dorobić. To też no, ciężko to wycenić perfekcyjnie, idealnie, no bo tutaj no, najpierw trzeba to rozebrać i zobaczyć, yy, z czym mamy do czynienia. Yy, I tuleje belki tyłu w strasznym stanie są. One nie istnieją. To jest tylne zawieszenie, główna belka, niech pan zobaczy. To jest katastrofa. Te tuleje się rozpadają. Także to jest tyle, co kolega znalazł. Eee, a, jeszcze z przodu zacisk. Zapomniałem o tych hamulcach, tak, tak. One są fajnie zużyte, natomiast yy, zacisk hamulcowy z lewej strony z przodu, on jeszcze pracuje, jeszcze da się go wcisnąć, ale są początki korozji na tłoczku. Yy, I też by trzeba było go albo wymienić, jeśli pan chce mieć te zaciski nowe, tak jak pan mówił, albo zregenerować. Yy, Ja panu wycenię yy, nowy zacisk. Oczywiście, gdyby pan chciał to robić i chciałby pan zregenerować, no to wyszłoby trochę yy, taniej. No i tyle. To zaraz panu to wszystko wysyłam. Yy, a, jeszcze jedna rzecz. O tym zapomniałem. Gumki na końcówce drążka kierowniczego są sparciałe. One jeszcze nie są pęknięte, ale niedługo będą. Yy, to jest ze starości, guma się starzeje i niedługo będzie pękać. Jak pęknie, wilgoć się będzie tam dostawała. Po prostu szybciej ta końcówka się zużyje. I to samo jest ze sworzniem z tej prawej strony. Tu proszę zobaczyć. Też guma jeszcze jest cała, jeszcze smar z jej nie wyłazi, ale niedługo zacznie, więc wtedy będzie też sworzeń, a tu sworzeń jest chyba niewymienny w tym wahaczu, więc wtedy cały wahacz. Aczkolwiek na tą chwilę jest wszystko z nim, znaczy w porządku. Nie stuka, nie jest wybity. Ani tamta końcówka, o której przed chwilą pokaz- o której przed chwilą mówiłem, ani ten sworzeń. No ale to niedługo może być tak, że za miesiąc czy dwa pęknie gumka, wilgoć się dostanie, pordzewieje i zacznie stukać sworzeń, nie? To żeby tak miał pan to na uwadze. I to by było tyle. Zaraz wysyłam kosztorys i proszę dać znać, co robimy dalej. Dzięki i do usłyszenia.